Dzień dobry, witam na kanale PremMarket. Dzisiaj omówimy sobie akumulatorowe nożyce żywopłotu H S A sześćdziesiąt marki STIHL. Nożyce zasilane trzydziestosześciowoltowymi akumulatorami z serii A K i odpowiednio na A K dziesięć pracują do siedemdziesięciu minut, na A K dwadzieścia do stu czterdziestu minut i na A K trzydzieści do stu siedemdziesięciu pięciu minut. Listwa tnąca ma całkowitą długość sześćdziesiąt jeden centymetrów. Dzięki zintegrowanemu zderzakowi możemy pracować przy ziemi, niszcząc nożyc, tak samo przy ogrodzeniach. Ważące trzy i pół kilograma nożyce zasila bezszczotkowy silnik prądu stałego. Odstęp między zębami na listwie tnącej to trzydzieści cztery milimetry. Nożyce znajdą swoje zastosowanie w gospodarstwach domowych, dla entuzjastów prac ogrodowych, jak i profesjonalistów. Nożyce posiadają obrotowy uchwyt, dzięki czemu to nie my się dostosujemy do maszyny, tylko maszyna do nas. Taki uchwyt nie tylko zwiększa nasz komfort, ale również ułatwia pracę. Dzięki odpowiedniemu kształtowi akumulatora nie wsadzimy go źle do maszyny. Tylko i wyłącznie poprawnie, do dwóch kliknięć.